Czy sztuczna inteligencja rzeczywiście może zastąpić nauczyciela języków? Dziś pokażę Ci pięć hacków z czatem G P T i NotebookLM, które totalnie zmienią Twoje podejście do nauki języków. A uwaga! Piąty trik to coś, co sama używam codziennie, a co sprawia, że nauka staje się wciągająca i naturalna. Kiedyś też nie wiedziałam, jak uczyć się języków. Dziś mówię w pięciu i planuję kolejne. Mam za sobą egzaminy takie jak C A E czy CELTA, ale to właśnie A I pokazało mi, że nauka teraz jest łatwiejsza niż kiedykolwiek wcześniej. To właśnie one znacząco pozwoliły mi przejść od takiego uczucia frustracji i zniechęcenia do płynności i łatwości mówienia w danym języku. Hack numer jeden. Kieszonkowe lekcje. Nie wiem jak wy, ale mi czasami jest ciężko przysiąść do nauki języków i poświęcić na to pół godziny czy godzinę, bo po prostu w ciągu dnia mam różne rzeczy do zrobienia. To nie jest mój jedyny obowiązek. Więc takie kieszonkowe lekcje, które można tworzyć za pomocą NotebookLM czy ChatGPT, pozwalają nam wdrożyć ten język, ale właśnie w takich mini lekcjach. ChatGPT jest w stanie rozbić dany materiał na mikrolekcje. Powiedzmy, na tydzień mamy ogromną ilość materiału do, do nauki i teraz chcemy go sobie rozbić. Wystarczy, że wpiszemy to do czata i on zrobi to za nas. Jak to rzeczywiście działa? Prosisz czata o stworzenie pięcio-dziesięciominutowej lekcji dostosowanej do Twojego poziomu z quizem na końcu. Mamy więc wtedy określoną dawkę materiału, czyli jakieś informacje, które musimy przyswoić, a quiz to jest taki element, który pozwala nam rzeczywiście to potem łatwo zapamiętać, bo to jest ten active learning, czyli takie aktywne uczenie się. Quiz tak domyka nam tą lekcję, więc zawsze warto mieć jakiś input, ale też właśnie tą aktywną część, czyli jakiś quiz, mini test, może napisać kilka zdań ze słownictwem, z gramatyką. To jest bardzo ważne i ChatGPT jest w stanie nam to ułożyć dosłownie pięć sekund. Szybciej niż jakakolwiek inna książka. I kiedy czegoś nie rozumiemy, można się o to zapytać i to jest chyba najlepsza rzecz, bo czasami ciężko znaleźć odpowiedź na nasze pytania, a tutaj po prostu wklepujemy i mamy odpowiedź w kilka sekund. Jakie to ma mieć rzeczywiście zastosowanie? Możesz uczyć się wszędzie i kiedy tylko chcesz. Czy to nie jest ogromny, ogromny plus nauki? Hack numer dwa. Automatyczne fiszki i quizy. Co czat może nam pomóc zrobić, to wygenerować krótki test.
Czyli wrzucamy mu dawkę materiału, powiedzmy, że tak jak ja uczę się koreańskiego, mam listę słówek i teraz chcę ją sobie przyswoić, bo koreański no nie jest najprostszym <laughs> językiem, ale nawet angielski, to może być jakikolwiek język. I wrzucam ten input właśnie na przykład do NotebookLM. On ma tam takie opcje, że można sobie wrzucić i filmiki z YouTube'a, różne nowe słowa, mnóstwo ma tam opcji, P D F-y, po prostu można tam nawrzucać tego i jest opcja wygeneruj test. Wystarczy uściślić, jakiego typu to ma być test, jak trudne mają być pytania i ten NotebookLM zrobi za nas wszystko. I słuchajcie, to jest tak świetna opcja, bo rzeczywiście ciężko jest czasami znaleźć takie materiały online albo trzeba za nie dużo zapłacić, a tu w bezpłatnej wersji właśnie tych programów mamy takie testy tak o, po prostu od zaraz. To są takie bardzo interaktywne materiały, jak na przykład właśnie rozmowa pomiędzy dwoma osobami o tych materiałach, które tam włożyliście. Czy to nie jest innowacyjne? Tutaj ChatGPT wydaje mi się, że lepiej się sprawdza, jak chcemy uściślić te materiały. Na przykład chcę, żeby czat przygotował mi dane zadanie, na przykład chcę mieć zdanie z luką. To czat le- chyba lepiej to zrobi niż NotebookLM, chociaż można by było to porównać, jak, jakbyście chcieli. W każdym razie wrzucam to do czata i mówię, żeby sam przygotował mi jakiś test pod mój poziom. Oczywiście promptowanie sztucznej inteligencji jest całą w sumie wiedzą, którą trzeba posiąść. Dlatego w opisie tego filmu znajduje się darmowy P D F, który stworzyłam, gdzie zamieściłam różne prompty gotowe do wklejenia do czata G P T. To też jest coś, co trzeba ogarnąć. Jeśli się tego nie robiło, to mogą wyjść bzdury. Dlatego dobrze jest posiąść taką wiedzę, jak to robić pod względem nauki języków. ChatGPT i NotebookLM sprawia, że pytania są dynamiczne. One są dostosowane do Twojego poziomu. Można właśnie zadawać pytania, jeśli czegoś nie rozumiemy, dostosowywać te pytania w trakcie, czyli jak chcemy zmienić poziom trudności albo coś dodać, to czat momentalnie, czy NotebookLM momentalnie nakłada te poprawki i przygotowywuje nowy materiał, oczywiście za darmo. Nie ma wtedy możliwości, że uczymy się czegoś na pamięć. Tak jak mamy zadania w książce, czasami jest tak, że już tyle razy robiliśmy te zadania, że robimy je na pamięć. Tutaj nie ma takiej możliwości, ponieważ jeśli jakieś pytanie już się powtórzyło w przeszłości, to można łatwo powiedzieć, żeby je zmodyfikował. Ułożył te pytania na przykład a propos środowiska albo edukacji. W zależności od tego, do czego potrzebujesz ten język, możesz dostosować te lekcje, pytania. To jest bardzo interaktywne i tutaj możliwości jest mnóstwo, możliwe nawet, że są nieskończone i można po prostu się tym bawić, bawić i zmieniać różne kombinacje tworzyć. Hack numer trzy.
Symulacje autentycznych sytuacji. Wyobraźcie sobie, że jesteście w kawiarni, chcecie coś zamówić, ale nie znacie takich podstawowych słów. Możecie poprosić o to, aby wygenerował Wam słownictwo i na przykład interaktywny quiz z kawiarni, albo z lotniska, albo z metra. Możecie na przykład poprosić, aby on wcielił się w tą osobę, waszego rozmówcę, i możecie na przykład z nim pisać, tak? Że na przykład ta osoba coś mówi, wy odpowiadacie i vice, i vice versa i po prostu płynie taka konwersacja z tego. A co najważniejsze, trenujesz bez stresu. Nie trenujesz per se z człowiekiem, więc wydaje mi się, że to trochę zdejmuje ten element presji i takiego wstydu, że coś zrobiłam źle, ponieważ rozmawiasz z robotem, rozmawiasz z maszyną. Wydaje mi się, że to trochę zdejmuje to poczucie takiego wstydu, że ojej, znowu popełniłam błąd. Bardzo łatwo sztuczna inteligencja może Was poprawiać, Wasze błędy, tylko trzeba to też uwzględnić w tym prompcie. Trzeba powiedzieć, żeby te błędy rzeczywiście poprawiała. To jest bardzo ważne. Szybka adaptacja do Twojego poziomu. Nie znam żadnej aplikacji, książki czy kursu, który tak efektywnie dostosowałby się do danego poziomu. Czat czasami potrafi przeanalizować Twoje wcześniejsze konwersacje, to co wcześniej pisałeś, i sam dostosować do tego poziomu, który masz. To, co jest świetne, to to, że sztuczna inteligencja zadaje pytania i udziela odpowiedzi. I rzeczywiście, tak jak weryfikowałam te odpowiedzi, to naprawdę rzadko kiedy popełnia błędy. Warto jest weryfikować te informacje, ale prawie zawsze, szczególnie w tych takich trochę prostszych słowach, prawie zawsze to jest bardzo, bardzo, bardzo adekwatne i po prostu poprawne. Możecie spróbować dawać prompty typu dawaj mi zdania do tłumaczenia jedno po drugim na poziomie A dwa i tym sposobem po prostu uczycie się języka. Czasami jest po prostu trudno znaleźć takie tłumaczenia na internecie, a tutaj macie wszystko po prostu na gotowo i jak czegoś nie rozumiecie, na przykład macie present continuous czy present simple i tego nie rozumiecie, to możecie powiedzieć: wyjaśnij mi zasady gramatyczne tego czy tego i on po prostu Wam to rozbije i pewnie jeszcze na końcu zada pytanie, a może byś chciał, żebym ułożył Ci jakiś quiz albo coś tam jeszcze dopowiedział. Ja na przykład jak teraz uczę się hindi, doskonale ten język, to jest mi bardzo ciężko znaleźć jakiekolwiek materiały na internecie, bo jest tego bardzo, bardzo niewiele. To nawet nie jest jak koreański. Z koreańskiego jestem w stanie dużo więcej rzeczy znaleźć niż właśnie z hindi. I tak szukałam, szukałam i zaczęłam interesować się sztuczną inteligencją w kontekście języków, ponieważ potrzebowałam adekwatnych materiałów, które jednocześnie byłyby dostosowane do mojego poziomu. Jedyne, co mogłam znaleźć, to właśnie ćwiczenia ze sztuczną inteligencją, z czatem G P T czy NotebookLM. Coś, co wyróżnia czata G P T od innych aplikacji, to to, że reaguje na bieżąco. Nie musicie zakupywać nowej książki, nowego kursu. To jest tak, że tylko coś wpiszecie, bam, dostajecie od razu odpowiedź i macie zmodyfikowane ćwiczenia. Wszystko trwa najdłużej trzydzieści sekund. I wreszcie hack piąty, coś co używam prawie codziennie, analiza materiałów autentycznych. Dlaczego to jest tak skuteczne i tak innowacyjne? Bierzecie film, nawet jeśli on jest bardzo trudny i normalnie nie byłoby szans, żebyście zrozumieli, o czym jest ten film, bo poziom jest zbyt wysoki. Bierzecie ten film, wklejacie go do NotebookLM i tam właśnie macie dużo różnych opcji, co możecie z tym filmem zrobić. Możecie dostać mapę myśli związaną z tym filmem. Możecie stworzyć interaktywną debatę pomiędzy dwoma osobami, które o tym rozmawiają. Macie mnóstwo, mnóstwo opcji i to, co najważniejsze, pracujecie na autentycznych materiałach. To nie są szkolne materiały, to nie jest coś, co dostaliście, co jest dostosowane do waszego poziomu. Nie. To są materiały autentyczne. Nawet jeśli macie poziom A dwa, możecie pracować na filmach, które są dostosowane do native speakerów. Dzięki temu uczysz się języka, którego naprawdę chcesz używać. Bierzesz rzecz, która rzeczywiście Cię interesuje. Możesz naprawdę wyszukać rzeczy, które naprawdę Cię interesują i na tych materiałach się uczyć. Zaczynałam uczyć się angielskiego czy hiszpańskiego, co było kilka lat temu i ja wiem, jak ciężko było zdobyć te materiały, a teraz są takie możliwości i moja głowa pęka, pęka i bardzo mnie to ekscytuje i motywuje do nauki kolejnych języków, bo widzę, jak proste się to staje. Naprawdę ta nauka języków jest dostępna dla każdego, za darmo, bez nauczyciela, bo choć A I nie do końca zastąpi takiego fizycznego nauczyciela, przynajmniej moim zdaniem, te takie interakcje człowiek-człowiek są troszeczkę inne niż człowiek-maszyna, to jednak jak ktoś rzeczywiście nie ma środków, jest mu ciężko znaleźć dobrego nauczyciela, to tutaj sztuczna inteligencja wchodzi jako po prostu najlepszy <laughs> nauczyciel, jaki może być. To jest tylko pięć przykładów, bo możliwości ze sztuczną inteligencją są praktycznie nieskończone. Koniecznie zasubskrybuj kanał i wejdź w link, który dodałam pod tym filmem, bo właśnie tam znajdziesz P D F z tymi promptami, o których mówiłam, plus dodatkowymi, które jeszcze bardziej spotęgują Twoją naukę języków. Dzięki temu P D F-owi jesteś w stanie zawsze mieć te prompty pod ręką i po prostu wkleić je do NotebookLM czy do czata, kiedy tylko chcesz, bez jakiegokolwiek zastanawiania się nad tym, co tam musisz wpisać i co zrobić, żeby wygenerowało Ci te materiały, które rzeczywiście chcesz do nauki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny i że troszeczkę otworzył Wam oczy na to, co rzeczywiście sztuczna inteligencja jest w stanie zrobić właśnie w tym rejonie nauki języków, ponieważ uważam, że to jest tylko początek i że to będzie się jeszcze dalej rozwijać. Bardzo pragnę zobaczyć, co będzie możliwe pewnie już niedługo w najbliższej przyszłości. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym.